Cześć, tu Alina i już wyjaśniam, co tu się dzieje. Myśleliśmy od maja tego roku o tym, żeby założyć kanał na YouTubie i zawsze było milion rzeczy na głowie, wiecie jak to jest. Więc teraz w końcu wrzucamy ten pierwszy film, który akurat będzie o gravelowym Alleycacie, który niedawno organizowaliśmy my jako Alina i Kosta z Nie Dam Rady C C razem z Pawłem Puławskim. Było to super fajne wydarzenie i tutaj zobaczycie w tym filmie, jak wyglądała organizacja tego od kuchni, jak wymyśliliśmy zagadki, szukaliśmy punktów i ogólnie jak wyglądały starty i metę. Jeżeli byliście może i braliście udział w tym wydarzeniu, to dajcie znać w komentarzu, albo zapraszamy też na kolejne edycje, które na pewno będziemy robić we Wrocławiu.
Widać tego później w filmie, nie?
Tak, tak, tak.
Więc tutaj sprawdzony pierwszy punkt z ogromną kałużą. Oczywiście trzeba jechać środkiem, nie ma żadnego objazdu, więc trzeba przyjechać tutaj środkiem, najlepiej zdjąć buty, przejść na piechotę i tam się chowa pierwszy punkt. W razie czego sponsorem tego punktu byłam ja, więc przepraszam.
O.
Wow! Jedziemy?
No, spróbujmy. <laughs>
Dobra. Ale mam fajne nogi, jak ty po tym wyścigu trochę. No wiadomo, że nie tak, ale zobacz, jak się pozbierały. Kolejna miejscówka to ten, ten oto słupek. Ale niekoniecznie przechodzić przez tory jak Kiko.
Właśnie.
<laughs>
<laughs> Może tego nie nagrywajmy.
I co, y, co, co pisze na górze słupka?
Na dole.
Nie, nie, na górze, na dole, jaki numer jest.
Na dole.
Jak
Ale w sumie którykolwiek numer spiszą, no to i tak jakby.
na na bocznej, bocznej ścianie.
Bocznej ścianie. Żółtego. Na końcu stacji.
Tego to ważne. Tak, na końcu perona, nie? No.
Na końcu peronu. O właśnie. To bo można tam z lasu przyjechać, nie? Gadamy?
Cztery.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Aha, to są kaczki, a nie boje.
Nie, co, co?
Czerwone boje, sześć.
Czerwone boje, tak. No i okej,
Pierwsza propozycja była, żeby policzyć te drzewa na tej wysepce, tylko że sami nie możemy je policzyć za bardzo. Tu. Coś...
Raczej nie zginą.
No, nie sądzę.
Tylko teraz... Solo trampoliny to jest fajne.
Tak.
Moim zdaniem to jest mega dobre.
I szczerze mówiąc, różowa trampolina to nie jest aż tak częste zjawisko. W większości są czarne.
Nie, nie.
z tego nie widać. Z satelity.
Z satelity nie widać?
Dobra.
Tu nic nie ma na tej
Żeby nie było zbyt łatwo.
Eee, to ja wysyłam następne.
Tu mieszka w jakimś tam dom, domku.
No, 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 że coś trzeba pokombinować, nie?
Ta, ta, ta. Ta, ta, ta.
A kto tam mieszkał?
I, a tam mieszka w e, sołtys.
Jednak trampolina była za łatwym zadaniem.
Na tej ulicy.
No.
<laughs>
Tak. A to jest chyba to samo auto, co ten. A nie, to było inne.
Już kolejny punkt.
Idziemy zawsze.
Fajnie, że są właśnie różne. W sensie, że...
Kładą się tak fajnie tutaj.
Dobra. Pił. Idealnie pasuje.
Jest fajne?
Tak.
Można zapytać, można zapytać, kto jest jakiś napis.
Co tam pisze napis?
Kto jest gruby?
Nie, albo jaki temat?
Jaki jest, jaki temat?
Gruby temat.
Gruby temat, nie?
Ale niezły pałac, co?
A gruby temat nam pasuje?
Zobaczymy, bo to jest dodatkowy punkt.
A, dodatkowy.
A, okej.
Taki jeden zrobiłem więcej gdzieś w okolicy, gdyby tam, wiesz...
Zapiszcie ten.
Okej, no ja tak zapiszę go.
To jest w ogóle niesamowite, ile jest możliwości znalezienia takich punktów. Po prostu w niektórych miejscach można zrobić całą grę terenową tylko w tym miejscu, bo jest dziesięć, dwadzieścia jakichś fajnych rzeczy, na które można się zaczepić. Więc tak się staramy, żeby te zagadki nie były za trudne, ale też nie były za łatwe. Kosta zapisuje miejscówkę i to jest nasz zapasowy punkt, więc możliwe, że go nie zobaczycie akurat na trasie, ale też jest fajny.
No ja zapisuję go a, jako dodatkowy.
Tak. To jest mega fajne. Tak. Że jest coś nie tak. Ale to tędy.
Fajnie, żeby był jakiś kawałek, element wytarty na przykład, czy coś w tym stylu. Żeby coś było popsute. Jest coś popsute?
Może ten, może faktycznie zróbmy ten fotopunkt tutaj.
Nie, czekaj, bo to jest Tarczyński.
Arena, no.
No, więc
Tak, tak, to jest rędziński.
to jest Tarczyński.
Tak. Warto w, e, otwarty profil w sieci. To musi być otwarty, żeby my mogliśmy zobaczyć, że to faktycznie robiłeś zdjęcie.
Znaczy, bo to jest ten. Mm, e, chyba, że w ogóle zrobimy coś takiego, że tutaj znajdziemy zagadkę.
No.
A zdjęciem to...
Dodatkowe dla chętnych?
To zachęcam.
A napiszemy to na kartce?
Uratowanie.
Integracja sponsora.
<laughs> Będzie się cieszył.
To jest dla Filipa specjalnie. On prosił, żeby knok był pusty.
Tak jest, dla Filipa. <laughs>
To jest.
Dokładnie. Czekaj, czekaj, czekaj. Jesteś z Filipa. Zawsze
Fajnie.
Może być? Tak.
Super. Juhu.
<laughs>
Kolejny punkt zaliczony. Tutaj była zbyt idealna tablica, żeby znaleźć jakiś punkt, dlatego Knok nas uratował. Daleko.
A?
Też na jakiej stronie?
A tam gdzieś jest.
O. O, tam jest jakiś mostek, jakiś molo.
O.
Może coś tam.
Napisz cargo. Tam tu za dużo.
Kto by to napisał?
A napiszę cargo. To może, może być właśnie.
Mo może jednak na tym, na metalowym. To i tak zejdzie z czasem.
O!
A nie zejdziesz szybko?
No nie, szybko nie zejdzie.
Nie. Musiałoby chyba padać, chociaż ja wiem.
Tak wydrapaj tak dość mocno. To i tak e, rdza później swoje zabierze, ale to.
Dobra.
Od kogo, od kogo jeszcze mamy prezenty?
O. Kurde, poszło mi
Ale dźwięk.
Będzie okej?
Tak.
Jeszcze może trochę wydrapać.
Ja myślę, że będzie okej.
Prawdziwa promocja karmosku.
A jest.
Spoko. Bo to jest tak, że ono tutaj teraz się utrzyma, a później zejdzie, nie?
Na pewno. Na sto procent.
Spoko, ale mamy kilka dni.
Na sto procent to zejdzie za parę, parę tygodni.
To coś utrzyma.
Mhm.
Będzie padać.
Dobrze, więc pytamy, co jest napisane. Widziałaś ogórki?
Nie.
Nie widziałaś tam w polu było dużo ogórków, takie malutkie.
Ogórki? <laughs>
I tam dużo jeszcze większych. Znajdą, jeżeli jest na Google.
No.
No okej, to wtedy musimy coś tu...
No tutaj jest tylko ta dziura ze śmieciami <laughs> jako punkt odniesienia.
Nic nikt tu nie napisał, nic no, na tych, na słupach.
Paweł, wyciągaj kredkę. Ja patrzyłam na ten kubek, ale ja nie widzę, co tam jest narysowane. Co jest na kubku?
Wiesz co? Dawaj ja zaraz...
Cześć?
Tam dwa kubka jakby co.
A ja widzę jeden. A ten, ten środkowy.
Ten biały.
Ten środkowy. Nie, nie, ten do dupy.
Nie, ja tam schowam, wiesz?
A, dobra, schowaj.
I do widzenia.
Dawaj.
Oko, nie przejmuj się.
Robimy porządki. A to...
Napiszemy kubek z, kubek z uchem.
A, A to czerwony to jakiś napis, Kosta?
Tylko jeden kubek z uchem.
Widzisz? Z twojej strony?
Gdzie?
O tu. Gdzie pokazuję palcem?
Nie, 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 nie.
To są jakieś kreska.
<laughs> To jest krew. <laughs>
A weź drugą stronę. Z drugiej strony będzie pewnie czysty.
Dawaj.
O!
Woo! Co pisze? Hortex.
Cortex! Yeah!
Mamy.
<laughs>
Jest.
Pięknie!
Tak się robi.
Okej. Czyli...
I wy macie za czyste nogi. Tylko ja jestem brudna. Obróć się. Jak to jest możliwe? To jest tricky podejście do tego grobowca. Tam są nasze rowery, tutaj już na piechotę. Bo to jest w sumie pole, jako teren prywatny, ale ogólnie tutaj można wchodzić. Dobra, dzisiaj już jest dzień gravelcata. My tutaj już jesteśmy w Cargo Bike Poland, gdzie mamy start i czekamy. No, oblałam się kawą. No tak. I czekamy na pierwsze osoby. Już w sumie przed dziesiątą było kilka osób, więc szczerze mówiąc nie jestem w stanie oszacować, ile będzie. Moim zdaniem z trzydzieści osób ma przyjść. No i teraz za godzinkę startujemy i zacznie się cała zabawa. Kawę mieliśmy schować. Nie pokazuję kawy. <laughs> Punkt kawowy u Emila. Chowany pomiędzy rowery.
Co nie?
No kurczę, ja w zeszłym roku nie dałem rady, więc no, w tym roku, teraz już muszę.
Super, super.
To możemy się poczęstować kawką, tak?
Śmiało, tak, tak. Tu jest kawka, taka kawka w stylu espresso.
Chcesz kawkę jeszcze? No tak.
Z, niekoniecznie musisz podać swoje imię, nazwisko, jeśli masz jakąś ksywę, możesz użyć jej.
No to Gozel. Taka moja oldschoolowa ksywa.
Gozel. No i super.
Misiek, trzeba szybko nauczyć sobie.
Kawka.
Kawka, jeśli macie ochotę, taka w stylu espresso. Eee, sobie. Eee,
Tak?
No to jest teściowa przyjdzie dzisiaj przy dzieciaki i cały weekend ciśniemy.
Tam w środku zapisy. Cześć, cześć, cześć. Cześć.
Tak, ja jestem cały.
Wercia?
Miało tak być.
Gała.
Gała.
Przez U.
Przez U.
Ga, ga, a.
U.
G U.
U. O, tak.
G U.
A podoba mi się.
Ej, bo generalnie jest taki temat, że Seba sobie sprawił nowy rower i się bardzo z tego cieszy.
My, myślę, że
Dzięki, że przyjechaliście, nie musieliście pokazać, jak bardzo się z tego cieszy. Jeśli, jeśli macie ochotę być na zdjęciu.
Zaczęliśmy.
Dobra, to się ustawmy, bo ja będę robić na jezdni zdjęcie.
U pana od rowerów, zapraszam! Na serwisie, na serwisie jest.
Dobra. My się założyliśmy, ile będzie osób i na razie y, Paweł i ja przegraliśmy, bo Paweł powiedział, że będzie dwadzieścia pięć, ja, że trzydzieści dwa. Kosta powiedział najwięcej, ale i tak jest więcej osób. O, patrzcie. Się zastanawiamy, czy nam teraz wystarczy manifestów na wszystkich, bo my mamy pięćdziesiąt, nie myśleliśmy, że będzie więcej.
Uwaga, oficjalnie zaczynamy e, Gravel Alleycat numer dwa. Pytanie numer jeden, czy wszyscy się zapisali?
Czy wszyscy się znają?
<laughs> Czy wszyscy się znają? E, a pytanie numer dwa, jeszcze mam kilka osób, e, ma sobie wziąć resztę, bo nie dostało. E, czy mogę was prosić, żebyście podeszli, bo mamy już jakieś drobne. Ten, kto nie dostał reszty? E, mam. Mam, tak, mam. Mam. Także jak ktoś nie dostał jeszcze reszty, to e, żebyście pamiętali o tym, żeby sobie odebrać. E, dobra, a teraz tak. Dzięki mega za e, świetną frekwencję. Jest was tak dużo, że mamy niewystarczającą ilość man- manifestów. Ale spokojnie, rozegraliśmy to bardzo profesjonalnie i nikomu ich nie zabraknie. Więc e, zabawa polega na tym, że musicie odwiedzić wskazane przez nas miejsca, odpowiedzieć na nich na pytania, które są na tyle tego manifestu. E, możecie sobie je notować, jeśli macie długopis na kartce lub w telefonie, jak chcecie. Je, czyli każdy, kto weźmie manifest, może od razu jechać albo się zastanawiać. E, na manifest Gór Trzebnickich, czy tam Wzgórz Trzebnickich, w każdym razie na północ od Wrocławia, może od razu e, być to na tyle e, wyraźne, że będzie wiedział, gdzie jechać, ale jeśli nie, to e, następnie mamy nazwę miejscowości lub miejsca, w którym ten punkt jest. Następne to są koordynacje G P S, które jeśli, je, gdy je wbijecie w Google czy w jakąkolwiek inną nawigację, Komoot, lub G P S, to wam się pineska wyświetli tego miejsca. I ostatnie to jest pytanie. E, także jest to dość proste. Meta jest w Małej Czarnej, w kawiarni Mała Czarna, ale nie na Paderewskiego, tylko na Strachocińskiej sto sześćdziesiąt sześć.
Także jeśli chcecie sobie zapisać teraz, Strachocińska sto sześćdziesiąt sześć, kawiarnia Mała Czarna. E, mega się cieszymy i e, zrobiłem pierwszą edycję i teraz drugą edycję robię z Aliną i z Kostą, z Nie Dam Rady C C. Na pewno będziemy ciągnąć ten temat, bo e, fajnie to wychodzi i GravelCat to jest super zabawa. Także przede wszystkim bawcie się dobrze.
Wiem, jedna rzecz. Róbcie zdjęcia, oznaczajcie Pawła i nie dam rady C C na Instagramie, będziemy wszystko repostować i może z tego tak, wyjdzie jakaś rolka.
Jasne. Dokładnie. Dokładnie, też jest specjalne zadanie, na które możecie specjalnie wylosować, e, wygrać e, fajną kawę z Małej Czarnej, przeczytacie sobie. E, Okej, to teraz myślę, jak to zrobić. Po prostu zacznę wam rozdawać manifesty.
Robisz zdjęcie?
Także śmiało. O, o, spokojnie, spokojnie, każdy dostanie. Jeszcze po jednym, bardzo proszę.
No może, może wszystkie pary wzięły po jednym.
Nie? Mamy jeszcze manifesty!
Chwila skupienia u wszystkich, każdy sobie googluje, wyszukuje i w ogóle. O, nasze zadania. Tutaj ekipa odpowiedzialna za to wszystko.
Ale masz jakiś wolny?
Tak.
E, w jakiej kolejności punkty są na tej rozpisce?
W randomowej, w dowolnej.
No właśnie, bo Justyna pojechała na pierwszy.
Tak, tak. Jestem ciekawa, od której, o której odjedzie ostatni zawodnik. Teraz jest jedenaście dwanaście. Zobaczymy, bo to układanie trasy jest oczywiście najtrudniejsze, żeby zdecydować się, z czego zacząć i jak to ułożyć. Jestem ciekawa, bo niektóre osoby na pewno układają sobie całą mapkę, a niektórzy wybierają jakiś najbliższy punkt i jadą. Więc część osób już ruszyła, a część układa sobie faktycznie taką drogę całą. No i teraz wszyscy w telefonach szukają tego. Jakoś wszyscy, jakoś oni wszyscy razem. Mi się wydaje, że ktoś pojechał, a ktoś za tą osobą, co, co wie, gdzie jechać, pojechał. Jakiś taki ten tłum.
Kask by się przydał, nie?
O, tak, to prawda.
Powodzenia!
Hej!
Hej. Na który punkt jedziesz?
Na pierwszy. Ten naj...
Na pierwszy.
Na pierwszy?
<laughs> Właściwa odpowiedź.
Dobra.
Pierwszy z listy jest chyba najbliżej, nie? Czy nie?
No kto wie.
Ale jeszcze nie pamiętam.
<laughs> Nie wiadomo.
Tyle przed siebie. Do zobaczenia w Małej Czarnej.
Dokładnie. Ważne, żeby jechać.
Dobra, no teraz e, mniej więcej połowa już pojechała. I teraz jeszcze część układa sobie trasę i właśnie to są chyba te osoby, co układają sobie pełną trasę akurat. A my tutaj czekamy, zanim wszyscy wyruszą i będziemy chyba jechać na metę.
Na który jedziesz? Na pierwszy? Z kartki?
Jest określony numerem jeden, ale nie wiem, co to za miejsce.
Aha, dobra, <laughs> okej. To się dowiesz. Okej.
Do zobaczenia.
Powodzenia. Ilością osób?
Ja bardzo, a wy jesteście zadowoleni.
Tak.
Tak, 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 super.
W ogóle nie myśleliśmy, że będzie aż tak dużo. Prawie zabrakło nam manifestów. E, na trzy.
Tak naprawdę zabrakło nam manifestów, tak?
Tak, tak, tak.
Ale udało się, że dobrze, że były e, parę.
Profesjonalnie rozwiązać, jak powiedział Paweł, udało się.
Tak.
No. Pojedziesz? O!
Jedzie, bardzo fajnie.
<laughs> Został jeden ostatni.
Nie dzisiaj najwyżej.
No i teraz my będziemy przez cały dzień oglądać na Instagramie, jak sobie tam jadą i czekać na wszystkich na mecie.
Tak.
Bierzemy.
Tak.
Teoretycznie no nie możesz ani do przodu, ani w lewo, ani w prawo.
Zaliczyłeś. Prawda.
Tak, tak, tak.
Prawda.
No i musimy sprawdzić, czy mam dobrze punkt. cztery kilometry.
Jest
Jest, super, super.
Siema. Cześć.
Ale jesteście szyb, szybki.
O ja. Ja już się rozpłakałam.
Dawaj, piona.
Yy, naklejka na Wiśniaku Knog. Yy, wniosek wycofany, strona druga. Temat grupy. Boi było sześć.
Tak.
Tak.
Umiemy liczyć, dobra. Yy, słupek sześć przecinek dwa cztery trzy jeden A jedenaście A.
Super.
Tak, super.
Super.
Nie, nie, no musimy przejechać przez kałużę, tylko musimy przejechać od południowej strony, więc musieliśmy przejechać przez kałużę, żeby zerknąć ten, odgadnąć zagadkę i potem jeszcze wrócić przez kałużę.
Okej, okej. Cześć. Słodziaczku. Zmęczył się chyba trochę już.
Nam brakuje tylko jeszcze jednej kobiety na damskie podium, a tak już mamy pełno osób, już dwadzieścia parę miejsc wypełnione i czekamy na kolejne osoby. Nagradzanie mamy tutaj super podium. Można się domyślić, że to jest pierwsze miejsce, to jest drugie miejsce i to jest trzecie miejsce.
Oho.
Więc zapraszamy, może zaczniemy od dziewczyn. Więc zapraszamy Weronikę na pierwsze miejsce. Zapraszamy Domi.
Stabilnie, stabilnie.
Chodź, papi. I zapraszamy Justynę na trzecie miejsce.
O!
Ewa,
Woo!
Na dekorację.
Super, bardzo gratulujemy.
Kurwa, a ja teraz nie
Szary.
Na drugie miejsce. Zapraszamy szatana na trzecie.
Brawo!
Takie mamy, zobacz, światełko.
Zuba! Jest!
Mamy to!
Jest John Rambo!
Mamy to!
Proszę bardzo, gratulacje.
Ile masz folii do zdjęcia?
To jest serwis podstawowy Byron Bike Service, którego jest Mateusz, którego tutaj już tu nie ma chyba.
Nie jest Mateusz.
Już nie ma.
<laughs> Dobra, Mateusz.
Jest, jest, proszę.
E,
E, I wygrywa Justyna.
Justyna?
Justyna?
Hej, dzięki Wam wielkie, że obejrzeliście to do końca. Mam nadzieję, że to było ciekawe. Jeżeli tak, to dajcie o tym znać w komentarzu. Będę bardzo wdzięczna, bo ogólnie to jest pierwszy filmik i chociaż nie pierwszy raz prowadzę kanał na YouTubie, ale zawsze to jest taki stres, kiedy robisz coś pierwszy raz, wrzucasz pierwszy film, to zawsze wiąże się z takim trochę lękiem i z takim stresem, więc dajcie znać, jak Wam było. Dzięki wielkie. Subskrybujcie ten kanał, żeby zobaczyć więcej ciekawych rzeczy.